Kolumbia to kraj rozpusty, znany jako miejsce, gdzie prawie wszystko jest dozwolone. Ale zanim dowiesz się wszystkiego o tym, musisz trochę zrozumieć historię tego kraju. Kolumbia dla wielu jest znana ze zdjęć Pablo Escobara, wysokiej jakości kawy i Shakiry kręcącej biodrami. Tak, ten kraj ma to wszystko, a rozpusta, jak to się mówi, jest akceptowana w wielu aspektach. Ale ograniczenie Kolumbii do tych stereotypów byłoby poważnym błędem. Ziemia magicznego realizmu Gabriela García Marqueza to żywy mozaikowy krajobraz bujnych krajobrazów, starożytnych kultur i bogatej historii naznaczonej konfliktami i pokonaniami. Historia Kolumbii sięga dużo wcześniej niż Escobar, Shakira czy Juan Valdez. Pierwsi mieszkańcy, ludy rdzenne, takie jak Muiska i Tairona, zbudowali złożone społeczeństwa i pozostawili imponujące dziedzictwo archeologiczne, takie jak zaginiona miasto Teyuna w Sierra Nevada de Santa Marta. W 15 sierpnia 1525 roku miasto Santa Marta zostało założone, co oznacza początek kolonizacji hiszpańskiej. Terytorium, początkowo nazwane Nowa Grenada, stało się ważnym ośrodkiem administracyjnym i handlowym, a miasta takie jak Cartagena i Bogota rozkwitały. Wieki panowania hiszpańskiego odcisnęły swoje piętno na architekturze, języku i kulturze kraju. Iskra niepodległości zapalona przez postacie takie jak Simon Bolivar i Francisco de Paula Santander osiągnęła 20 lipca 1810 roku, kiedy incydent z doniczką kwiatów wywołał bunt ludowy w Bogocie. Walka o wyzwolenie trwała lata, ale wreszcie 7 sierpnia 1819 roku bitwa pod Bojacą zapieczętowała niepodległość Kolumbii. XX wiek w Kolumbii był naznaczony wewnętrznymi konfliktami i przemocą. Wojna Tysiąca Dni od 1899 do 1902 roku i La Violencia, lata 50., pozostawiły głębokie rany w społeczeństwie. Pojawienie się grup partyzanckich, takich jak FARC i ELN, oraz handel narkotykami dodali nowe warstwy złożoności krajobrazowi politycznemu i społecznemu kraju. Mimo wyzwań, Kolumbia XXI wieku to odporny kraj dążący do pokoju i rozwoju. Porozumienie pokojowe z FARC w 2016 roku otworzyło nowy rozdział w historii kraju. Bogactwo kulturowe, imponująca różnorodność biologiczna i serdeczny duch kolumbijskiego ludu to skarby, które obiecują jasną przyszłość. Tak więc tak, rozpusta może być dozwolona w Kolumbii. Ale idź dalej, odkryj bogactwo historyczne, wspaniałe krajobrazy i kulturę pełną życia.
Kolumbia czeka na ciebie otwartymi ramionami, gotowa cię zaskoczyć i oczarować. Wśród majestatycznych gór, bujnych lasów i oszałamiających plaż Kolumbii znajduje się bogata kulturowa mozaika tkana przez wieki historii i tradycji. Oprócz idyllicznych obrazów i wibracyjnej muzyki, która rozbrzmiewa na ulicach, istnieje mnóstwo mało znanych zwyczajów i ciekawostek, które czynią ten południowoamerykański kraj naprawdę fascynującym. Jedną z najbardziej unikalnych tradycji Kolumbii jest Dzień Świec, obchodzony 7 grudnia. To wydarzenie rozpoczyna święta Bożego Narodzenia i jest czasem wielkiej radości i rodzinnego zjednoczenia. Ulice ożywają tysiącami zapalonych świec i dekoracji świątecznych, podczas gdy rodziny zbierają się, aby modlić się, śpiewać i dzielić się tradycyjnymi przysmakami, takimi jak buñuelos i natilla. Inną fascynującą praktyką jest gra w tejo, starożytna kolumbijska tradycja sięgająca czasów prekolumbijskich. Gra polega na rzucaniu małymi metalowymi dyskami w kierunku celu pokrytego gliną, w celu trafienia w małe wybuchy prochu ukryte wewnątrz. To połączenie umiejętności i szczęścia oraz wyjątkowe doświadczenie, które warto przeżyć podczas wizyty w kraju. Kolumbijczycy mają również głęboką i szczerą relację z przyrodą, co odzwierciedla się w ich tradycjach ochrony i szacunku dla środowiska naturalnego. Na przykład Mesa de los Santos to stara praktyka, w której lokalne społeczności spotykają się, aby omawiać kwestie środowiskowe i promować ochronę zasobów naturalnych. To zaangażowanie w zrównoważony rozwój jest widoczne w inicjatywach takich jak ekoturystyka w kolumbijskiej Amazonii, która ma na celu ochronę i zachowanie jednego z najbardziej zróżnicowanych obszarów biologicznych na świecie. Ponadto Kolumbia jest domem dla bogatej różnorodności etnicznej z ponad 80 grupami rdzennej ludności rozsianymi po całym kraju. Każda z tych grup ma własne tradycje, języki i unikalne zwyczaje, przyczyniając się do bogactwa kulturowego narodu. Od kolorowych strojów Wayuu na północy kraju, po imponujące rzeźby w kamieniu San Agustin na południu, istnieje mnóstwo skarbów kulturowych do odkrycia w każdym zakątku Kolumbii. I oczywiście nie możemy zapomnieć o bogatej kolumbijskiej kuchni, która jest prawdziwą ucztą dla zmysłów. Od pikantnych i egzotycznych smaków kuchni karaibskiej po solidne i kojące potrawy górskie, jest coś dla każdego podniebienia. Tradycyjne dania takie jak ajiaco, bandeja paisa i empanadas to tylko kilka przykładów smakowej różnorodności, jaką kraj ma do zaoferowania. Kolumbia to skarb tradycji i ciekawostek, który czeka, aby zostać odkryty. Jej bogata historia, oszałamiające krajobrazy i serdeczni mieszkańcy sprawiają, że jest to niezapomniany cel podróży.
Więc następnym razem, gdy pomyślisz o Kolumbii, pamiętaj nie tylko o malowniczych obrazach, ale także o unikalnych i fascynujących tradycjach, które czynią ją naprawdę wyjątkowym miejscem. Kolumbia to skarb tradycji i ciekawostek, który czeka, aby zostać odkryty. Jej bogata historia, oszałamiające krajobrazy i serdeczni mieszkańcy sprawiają, że jest to niezapomniany cel podróży. Więc następnym razem, gdy pomyślisz o Kolumbii, pamiętaj nie tylko o malowniczych obrazach, ale także o unikalnych i fascynujących tradycjach, które czynią ją naprawdę wyjątkowym miejscem. A kultury na całym świecie są fascynujące w swojej różnorodności, a kolumbijska nie jest wyjątkiem. W sercu tętniącej życiem Ameryki Południowej Kolumbia to kraj, który celebruje bogatą mieszaninę indiańskich tradycji, hiszpańskich wpływów oraz afrykańskich, co skutkuje unikalną i pociągającą kulturową mozaiką. A w ramach tej mozaiki kolumbijskie kobiety odgrywają kluczową rolę, przynosząc ze sobą gracja i siłę, które odzwierciedlają żywą duszę swojego narodu. Kolumbijskie kobiety są znane ze swojego bujnego piękna i ciepłego, przyjacielskiego ducha. Wcielają w siebie mieszankę cech odzwierciedlających różnorodność etniczną kraju, począwszy od indiańskich cech z górskich regionów, a skończywszy na afrykańskich wpływach na wybrzeżach. Z ciemnymi włosami i błyszczącymi oczami emanują pięknem, które jest zarówno egzotyczne, jak i znajome, zachwycając tych, którzy mają szczęście wejść im w drogę. Oprócz swojego oszałamiającego wyglądu, kolumbijskie kobiety są znane z determinacji i odporności. W kraju, gdzie tradycje patriarchalne są silne, wiele kolumbijskich kobiet wybija się w różnych dziedzinach, począwszy od polityki, a skończywszy na biznesie, wyzywając stereotypy i torując drogę dla przyszłych pokoleń. Są liderkami w swoich społecznościach, obrończyniami spraw społecznych i inspirującymi przykładami siły i odwagi. Ale kolumbijskie kobiety są także strażniczkami tradycji i kultury swojego kraju. Trzymają przy życiu bogate kolumbijskie dziedzictwo kulturowe poprzez taniec, muzykę i kuchnię. Od zaraźliwego rytmu kumbii po pyszne arepa i bandejas paisa, kolumbijskie kobiety są mistrzyniami w sztuce zachowywania i dzielenia się tradycjami, które czynią ich ziemię tak wyjątkową. Ponadto kolumbijskie kobiety są znane ze swojej gościnności i hojności. Witają odwiedzających z otwartymi ramionami, dzieląc się z nimi nie tylko jedzeniem i kulturą, ale także ciepłem ludzkiego serca i szczerym przyjaźnią. W kulturze, w której wartość relacji rodzinnych i społecznych jest ceniona, kobiety odgrywają kluczową rolę w tworzeniu i utrzymaniu tych więzi, zapewniając, że nikt nie czuje się pominięty lub bezradny. Jednak jak w każdym społeczeństwie, kolumbijskie kobiety także stają w obliczu wyzwań. Przemoc domowa i nierówność wciąż są pilnymi kwestiami do rozwiązania, a wiele kobiet codziennie walczy o równość praw i możliwości.
Ale pomimo tych przeszkód, kolumbijskie kobiety pozostają odporne, inspirując swoją determinacją i nadzieją na bardziej sprawiedliwą i równą przyszłość. Kolumbijskie kobiety są prawdziwymi skarbami narodu, wzbogacając jego kulturę swoim pięknem, siłą i gracja. Są filarami swoich społeczności, strażniczkami swoich tradycji i światłami nadziei w ciągle zmieniającym się świecie. I poprzez obchodzenie i uhonorowanie kolumbijskich kobiet celebrujemy także bogactwo i różnorodność całego narodu. Kolumbijskie kobiety są prawdziwymi skarbami narodu, wzbogacając jego kulturę swoim pięknem, siłą i gracja. Są filarami swoich społeczności, strażniczkami swoich tradycji i światłami nadziei w ciągle zmieniającym się świecie. I poprzez obchodzenie i uhonorowanie kolumbijskich kobiet celebrujemy także bogactwo i różnorodność całego narodu. Podsumowując, Kolumbia to kraj o wielu twarzach, który skrywa bogactwo kulturowe, historyczne i przyrodnicze. Od unikalnych tradycji i ciekawostek po rolę kobiet w społeczeństwie, każdy aspekt kolumbijskiej rzeczywistości jest fascynujący i wart odkrycia. Przekraczając granice stereotypów i utartych opinii, możemy naprawdę poznać prawdziwą Kolumbię. Kraj pełen pasji, życia i niezwykłych doświadczeń.